Kosmopieski są gotowe do akcji, Ryder.
Dzięki za pośpiech, pieski. Wygląda na to, że burmistrz Humdinger wyprodukował grupę swoich wiernych klonów.
To cała horda Humdingerów!
Klony burmistrza porwały salon dla zwierząt, a w środku były Kali i Katie. Wyznaczam Cosmo Chase'a. Użyjesz swojej super szybkości, żeby dogonić klony i je zatrzymać. I Cosmo Rabla. Wykorzystasz swoją super siłę, żeby odnieść salon na miejsce. Kosmopieski ruszają do akcji!
Od miejsca, gdzie stał salon, prowadzą ślady.
Chase, idź po śladach i spróbuj ich dogonić.
Patrzcie na mnie, jeśli zdążycie.
Raz, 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 raz.
Zatrzymajcie się, Humdingerowie, i postawcie ten salon na ziemi!
Jedź, ale stromo! U, a, o, o, o.
O nie!
Jejkuś, wynośmy się stąd!
Katie, jesteś cała? Potrzeba nam więcej kosmomocy. Marshall, przyjedź zaraz na durwisko.
Jestem gotów do kosmopomocy. Jestem Ryder.
Świetnie! Kosmopieski, pora połączyć wasze moce!
Jas! O tak!
Kosmomoc!
Marshall, potrzebna nam twoja moc, dzięki której wyciągniemy Katie i Kali. Szybko!
Jasne!
Marshall!
Zaraz was wyciągnę. Trzymajcie się! Wow!
Dzięki!
O, o!
Chase, użyj mocy dźwięku i wyciągnij salon z przepaści! Łap go, Rubble!
Dzięki za wszystko, Ryder.
Nie ma sprawy. Cześć, Danny, co tam? O, cześć, Alex. Gdzie Danny?
Wisi na górze billboardu! Sam zobacz!
Wow!
Wszystko przez to, że kociaki Humdingera rozrzucają materiały wyborcze.
Głosuj na mnie!
Zaraz przyjedziemy, Alex. Nie ma takiego billboardu, z którym sobie nie poradzimy.
Drabina! Postaw stopę na drabinie. O, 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 o! Jestem cały. Ty także, Danny?
<laughs> Ekstremalnie cały!
Głosuj na mnie!
Panie Humdinger, nie może pan tak tu śmiecić. To niebezpieczne.
Ha! Przestanę, kiedy wygram! <laughs> Uuu, a! A! Pomocy!
Sky, zabierz kopter i uratuj Humdingera.
Oto pies, który lata!
Ryder, jest za dużo balonów.
Powiedz panu Humdingerowi, żeby ze swojego działa przebił kilka balonów.
Panie Humdinger, proszę wycelować z działka i strzelać w balony. Nie, nie we wszystkie, bo zaraz...
O, o. Aaaa!
Uh, mam cię!
Hm, dzięki. O, o, gdzie wszyscy poszli?
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder.
Mamy tu poklejoną sytuację. Dwie małpki nadmuchały z gumy drzewnej balony i nagle porwał je wiatr. Musimy działać szybko, znaleźć małpki i uratować. Do tej misji wyznaczam Tracker. Wykorzystasz swoje umiejętności tropienia i znajdziesz dwie pozostałe małpki.
Zamieniam się w słuch.
Psi Patrol rusza do akcji!
Ryder, znalazłem te dwie małpki!
Zostań z nimi. Pomoc jest w drodze. Zgłoś się, Chase. Przydasz się ze swoją siecią, żeby pomóc małpkom stanąć na ziemi.
Chase się tym zajmie.
Tracker! Spróbuj jakoś przekłuć te balony! Chase złapie małpki w swoją sieć!
Dobrze, Ryder, spróbuję!
Sieć! Mam cię! O nie! Małpka utknęła w sieci! Jak teraz uratujemy drugą małpkę?
Mam już pomysł. Rocky, ostatnia małpka leci w twoją stronę. Będziemy potrzebowali twojej pomocy.
Zielone znaczy jedź! Jestem Ryder. Co robić?
Ustaw odkurzacz na wsteczny i wydmuchuj powietrze. O! Zaraz nadmuchamy taki wielki balon, żeby małpka mogła wylądować. Jeszcze trochę większy.
O, o! Dziób tego tukana jest bardzo ostry!
Pa, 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 patrol nasz.
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Balon Travisa podróżnika miał dziurę i wylądował gdzieś na Antarktydzie. Wyznaczam Everesta. Weź pojazd i poprowadź poszukiwania Travisa na lądzie. I Rocky. Zabierz narzędzia, żeby załatać dziurę w balonie.
Zielone znaczy jedź!
Ryder, widzę balon Travisa.
Świetnie, Everest! Już do ciebie lecimy!
To na pewno jego balon, ale gdzie jest Travis?
Hmm, sprawdź, czy nie ma gdzieś tutaj jego śladów.
Ryder, są ślady pingwina i stóp człowieka. Travis musiał pójść tędy. Ślady prowadzą do jaskini. Travis musi być w środku. Travis!
Ojej!
Niestety nie mogę ci pomóc. Bliżej już nie podjadę. Mój pojazd jest za ciężki.
Klej!
Dobrze, łata jest na miejscu.
Ryder, Travis utknął w jaskini. Ale mój pojazd jest za ciężki, żeby go wyciągnąć.
Pomoc już w drodze. Rubble, wskakuj na motodeskę i pomóż Travisowi.
Rubble, śpieszę na pomoc!
Spokojnie, pingwiny, pomogę wam. Chodźcie!
Travis, wszystko dobrze? Złap się deski i trzymaj mocno!
Jasne!
Wspaniale, pieski!
Jest jak nowy!
Dzięki, Rocky!
Przykro mi, ale użyliśmy mapy, żeby załatać dziurę.
Bez obaw! I tak zawsze polegam na swoim szóstym zmyśle podróżnika. Tam, gdzie pojadę, tam będę! Dzięki za wszystko, psi patrolu!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Alex i pan Porter zgubili się w labiryncie gdzieś w dżungli.
Pomocy!
Na szczęście Alex narysował mapę, którą przyniosła przed chwilą Mandy. Tracker! Pojedziesz autem i wykorzystasz swój słuch, żeby ich znaleźć. I Chase! Gęstą dżunglę najlepiej przeszuka twój dron. Dobrze! Psi Patrol rusza do akcji!
Słonik chyba coś usłyszał.
Silniki! To psi patrol!
Pomocy!
Musimy krzyczeć głośniej, może ten słonik nam pomoże.
Słyszycie? Tam! To dziwne. Słyszę jednego małego słonika i dwa głosy, które udają, że są słoniami.
Musimy to sprawdzić. Tak! Znaleźliśmy labirynt!
Myślisz, że psi patrol usłyszał nasze trąbienie?
Słyszę Alexa!
Dobrze! Znajdźmy ich!
Dziadku, to dron Chase'a!
Uratowani! Uratowani!
Widzę ich! Psi patrol! Tutaj!
Tracker, możesz wyciągnąć Alexa?
Liny!
Ryder, pieski! Tam został jeszcze mały słonik!
Rubble, przyjedź ze swoją koparką!
Rubble, śpieszę na pomoc! Czy ktoś chciałby stąd wyjść?
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!